Cześć, jestem VanDal i witam was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, kochani, dzisiaj jesteśmy w niesamowitym miejscu, bo nadszedł czas, żeby zrobić coś, na co czekaliście bardzo długo. Sam na to czekałem, pytaliście mnie na live'ach cały czas, gdzie to jest, ale wiedzielibyście, co dzisiaj robimy, jakbyście followowali mojego Instagrama, którego macie tutaj.
Tu.
Tu twój, tu twój, dobra. Słuchajcie, no i dzisiaj farbujemy włosy, cóż wam będę mówił, zobaczycie, jak będę wyglądał. Właśnie wchodzimy do salonu, jesteśmy w Gdańsku na ulicy Tak, Oliwa Business Center, ulica Grunwaldzka, Cichy Design, oni zajmą się naszymi włosami, bo Nikola też robi sobie coś na głowie.
Oliwa Business Center.
Ja sobie robię fioletowe włosy, taka była umowa na 500 tysięcy, więc no co, trzeba się wywiązać, wy się wywiązaliście, zasubskrybowaliście, z dzwoneczkiem, mam nadzieję. No i dzisiaj ja się wywiązuję, idziemy robić przemianę włosów, wchodzimy do salonu i widzimy się zaraz. Dobra, jesteśmy już w środku, jest z nami Rafał, jest Ola. Rafał dzisiaj się zajmuje moimi włosami, będzie odpowiedzialny za to, co będę miał na swojej głowie, a nad Nikolą pracuje Ola. Stresuję się, kochani. No nie wiem, jak mogę wyglądać, szczerze.
Normalnie, one będą fioletowe, no będą ciemne, więc...
A płukankę jakąś będę miał? W sensie będę musiał...
Toner będziesz miał to robiony, będzie toner robiony, więc to ci się będzie wypłukiwać i będzie się wypłukiwało do jasnego, nie?
Wiem. A czy... A na przykład, żeby utrzymać kolor, no to będę musiał używać chyba płukanki, co? Czy niekoniecznie? Znaczy nie wiem.
Czy wiesz co, jeżeli będziesz chciał zostawić sobie ten fioletowy, no to lepiej to odświeżać, nie? A jeżeli będziesz chciał zostawić ten blond, to wtedy najlepiej używać szamponu fioletowego.
Aha. W sensie, no właśnie nie chciałbym blondu, tylko fioletowy zostawić, nie?
Fioletowy, no to wtedy, wiesz co, w Rossmannie są, jeżeli będziesz chciał to utrzymywać, no to w salonie, jeżeli nie, no to w Rossmannie są te koloristy takie, delikatne farby, więc to też wtedy to możesz sobie nakładać, nie?
Dobra. No i elegancko. No, także jak słyszeliście, kolorek się utrzyma, tylko będzie trzeba troszkę dbać o te włosy, bo to nie jest taka prosta sprawa, bo jak nałożycie sobie kolor na przykład czerwony, to on też wam się spłukuje i musicie o takie włosy dbać. Widzieliście, Nikola, w ogóle jakie ty włosy robisz? Pokaż palec.
No już pokazywałam.
No ale nie wstawimy tam, bo tam było słabe światło, nieważne, dobra, pokaż jeszcze raz, co robisz. Pokaż palcem. Takie coś robisz.
No chciałabym przynajmniej.
A jakie masz teraz włosy? Pokaż wszystkim. O, piękno.
Jak ty sobie układasz te włosy do góry?
Zależy od dnia.
Zależy od dnia, dobra.
Czasami po prostu mam, że tak powiem, burdel na tych włosach, na głowie.
Jak leży?
Czasami mi tak opadają włosy, nie robię z nimi nic, bo siedzę cały czas w domu i po prostu no nigdzie się nie pokazuję w ogóle, ale no zazwyczaj to tak lekko w górę, ciężko to określić.
Bo nie. Dobra.
W ogóle może by opowiedzieć widzom, co teraz robimy.
Teraz nakładamy rozjaśniacz, żeby rozjaśnić je do, no w sumie do białego.
Do białego?
No do białego. <laughs> Więc on jak ci nawet będzie spłukiwał ten kolor, nie, to on będzie fajnie wyglądał później, nie?
Jak ktoś ma jakiś pomysł na mema, to śmiało róbcie memy. Dobra, słuchajcie, minęło już jakieś 40 minut, jak siedzę z tym. Chociaż nie wiem, ile minęło, tak szczerze. I <laughs> Nikola wygląda tak. I czekamy, aż nam się włosy rozjaśnią i potem działamy dalej.
A ja się odkręcałam tym.
Powiedziałem Nikoli, że weź, ja powiedziałem Nikoli, że wygląda jak małpa. <laughs>
A ty jak wieśniak.
No i super, mam małpa i wieśniak. Pozdro.
Hej kochani.
Czy ty to widzisz? Ja mam prawie białe włosy.
Żółte.
No, żółte.
<laughs>
Takie jak jajecznica.
Lubisz jajecznicę?
Nie.
Kurczę.
Tylko na talerzu.
Pewnie starzy widzowie pamiętają, jak kiedyś miałem takie ten. Tu gdzieś będzie zdjęcie na ekranie.
Tu macie fotę.
No, sam sobie dokładam montażu. No i kochani, tak jak widzieliście, włosy się rozjaśniają i jak to zdejmiemy, to w ogóle będzie więcej tych włosów, bo wam się może wydać, że to mało, ale to jest dużo.
Bez kitu.
I będą fioletowe. Także no, ja się cieszę, że w końcu się udało to zrobić. W dobrym miejscu przede wszystkim, a nie na odwal się.
No a ja?
Cichy design. Polecamy. Z mi to się już nudzi. Ja jestem przyzwyczajony do krótkiego siedzenia u fryzjera. Jak trzeba, to trzeba, no takich rzeczy się nie da szybciej zrobić.
No ja też. Ja pierwszy raz jestem u fryzjera, słuchajcie kochani, na czymś takim.
Ale śmiesznie wyglądasz.
I będę pewnie z godziny siedzieć w tym wszystkim.
Jak małpa.
To mi na oczy spada i tak mnie denerwuje.
Oczywiście, kochani, pamiętajcie, żeby też wpaść na Instagram salonu, ogólnie Instagram Cichy Design, który macie tutaj i teraz jak patrzę, to mają 473 followy. Myślę, że tak z tysiaka jesteśmy w stanie dobić za fajną robotę, którą dzisiaj nam wykonali, także wpadajcie do nich na Instagrama, Cichy Design macie tutaj. No i followujcie, możecie im napisać wiadomość. Super włosy zrobiliście Wandalowi. Pozdro.
Może być tak?
<laughs> Nie, normalnie nagrywam.
Wow!
Jak wyglądają moje włosy?
Żółte.
Fajnie. Wow!
Co?
Fioletowe włosy masz.
To tylko szampon.
No wiem.
Aż dziwnie wyglądam z tej perspektywy.
<laughs> Każdy gdzieś dziwnie wygląda, wiesz?
Się?
Co się śmiejesz?
Dobra, na fotel?
Dobra, ja muszę spojrzeć w lustro. Uwaga.
Wyglądasz, przy jakiegoś Neymara mi przypomina, że miał kiedyś takie włosy.
Jak z... Haha. Ha. Bez kitu. Co się cieszysz?
Co powiesz? No co? Pokaż włosy.
Myślałem, że będzie tego więcej. Słuchajcie. O nie, moja szyja. Zmywamy teraz farbę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jestem ciekawy.
O, ale to piecze w nos.
No, moja farba?
O, i w oczy.
Zajebisty jest ten kolor.
O, to dobrze. Dobra, widzimy się, jak stąd zejdę. Nie śmiejcie się z mojej dziwnej szyi.
O ile zejdziesz. <laughs>
Nie masz takiej dziwnej szyi jak ja.
Nie, wcale, daj kamerę, to ci pokażę.
Pokaż. A, dobra, masz.
Wygląda okropnie.
<laughs> Kurde, chciałbym już zobaczyć, ale muszę jeszcze poczekać. Ale fajny. Ale fajny. O to chodziło.
No dobrze ci zrobiłem tylko tą grzywkę, zaraz tak stwierdzam. <laughs> Chcesz ci nałożyć pastę?
Fajnie. Nie.
Nie?
Nie.
Dobra.
Potem będzie się kleiła dzisiaj cały dzień drogi. Patrzcie to, jakie to jest mocne. Ha.
Ale ona też mówiła, że...
Ale fajne. Kurde, żałuję w sumie teraz. Żałuję teraz, że nie zrobiłem całej głowy. Cała głowa mogłaby być dużo lepsza.
Pani. Jakie mam włoski. Ej, ale w kamerze wyglądają jak żółte.
Poczekaj, aż wyjdziesz na dwór.
Tak, bo tutaj też, żeśmy ten to wyszedł taki, jest co?
Także kochani, tak jak widzicie, tak wyglądają moje włosy po wyjściu z salonu Cichy Design. Prace nade mną zostały zakończone, jeszcze szybko się obciąłem. No, efekt uważam za udany, podoba mi się jak najbardziej. Nikola jeszcze coś tam fale chyba robi. Rozjaśniała sobie włosy i w ogóle zaraz ją zobaczycie. Pokażę wam ją jeszcze i będziemy się żegnać, ale powiem wam, że jestem mega zadowolony. Fajnie to wygląda. No i co? No i wpadajcie, Cichy Design, wpadajcie, jak jesteście w Gdańsku i szukacie dobrego fryzjera. A ja teraz idę wam pokazać Nikolę, albo widzimy się zaraz. Mamo, jak ci się podobają moje nowe włosy? Jak ci się podobają?
Super.
Fajne?
Fajne.
No to elegancko. Blania, tobie jak się podobają?
Fajne. Ja myślałam, że one będą ciemniejsze.
Dobra, także jesteśmy już z Nikolą i teraz ty musisz pokazać w ogóle swoje włosy. W kamerze ich tak fajnie nie widać jak na żywo, są trochę ciemniejsze, ale mega fajnie. Mi się podoba osobiście, tobie się podoba?
No a jak?
No. Kochani, także byliśmy, tak jak widzicie za nami. Logo, Cichy Design, wpadajcie, jak ktoś jest z Gdańska. Chyba są dwa punkty, nie?
Tak, jeszcze na Zaspie jest. A teraz jesteśmy w Oliwa Business Center.
Jest Zaspa. Tak, także wpadajcie tutaj, bo naprawdę fajnie, mega robota. Mi się mega podoba. To, co zrobili, Nikoli też się podoba. Wpadajcie do nich, tak jak mówiłem, linki macie w opisie do ich Instagrama, do Facebooka i do wszystkich innych takich mediów <laughs> społecznościowych. Mam nadzieję, że moje włosy wam się podobają. Nie są one takie całe jakby, bo miałem za krótkie trochę włosy, żeby to tak zrobić.
A pokaż moje w słońcu.
No i co, ja wam dziękuję za oglądanie. Nikola jeszcze wam pokaże swoje w słońcu. No pięknie, pięknie.
Ładne?
Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak mi trochę włosy podrosną, no to zrobimy całość na fioletowo, ale już nie będziecie musieli pytać, VanDal, kiedy fioletowe włosy? Bo już są. I no <laughs> dzięki wam, że byliście.
A i tu jeszcze raz mój...
Trzymajcie się.
Tak, i słuchajcie, jeszcze na TikToku jest super TikTok.
Dobra. Tak, TikToki też wpadajcie. Dobra, trzymajcie się, nie zanudzamy wam. Piona.
Pa!